No, tak jak powiedziałaś, tak było faktycznie. Super robota.
Dziękuję bardzo.
Powiedz mi, wszystko zagrało?
Myślę, że tak, że wszystko na ten moment, co w tamtym momencie mogłam dać z siebie, to zagrało. Co prawda już dostałam uwagi od mojego trenera po analizie biegu, co można zrobić lepiej i jakie mam pomysły, żeby było lepiej. Więc wierzymy, że mogę to poprawić, bo taki był cel na ten sezon, żeby biegać regularnie, no zobaczymy, czy regularnie, ale 12,40 i żeby udało się jeszcze zejść poniżej tego.
Co bardziej cieszy, medal czy ta życiówka?
Myślę, że zdecydowanie życiówka, bo <laughs> medal już miałam 2 lata temu złoty, a teraz jedynie brązowy, ale myślę, że przy takim wyniku to naprawdę mogę być zadowolona z tego i z tego.
Powiedziałaś, że na igrzyskach będziesz najszybszą z Europejek. <laughs> Trzymamy cię za słowo.
<laughs> Bardzo bym chciała, po to trenuję i to chcę pokazać i wierzę, że jednak będę w stanie jeszcze coś doszlifować i tak się stanie.
Powiedziałaś, że analiza wykazała jakieś błędy. To błędy takie systemowe, które popełniasz, czy to były błędy takie wynikające z czegoś, co nastąpiło na bieżni w danej chwili?
Nie nazwałabym tego, że popełniłam błędy, po prostu wiem, że mogę zrobić coś lepiej.
Coś lepiej.
I uważam, że ten bieg był bardzo dobry. <laughs> Jak się biega 12,42 i robi się drugi wynik w historii Polski, to nie można mówić o błędach, tylko raczej teraz już doszlifowaniu tych szczegółów i po prostu doprecyzowania biegu do perfekcji.
Mhm.
Czy wysoki poziom mistrzostw był dla Ciebie zaskoczeniem, bo 2 lata temu złoto dał wynik 12,51, a teraz to by nie było nawet miejsce na podium.
53. Tak, nie było to dla mnie zaskoczeniem. Już dziewczyny pokazywały wysoką formę, ja też pokazywałam wysoką formę i przed Mistrzostwami Europy zakładałam, że medal da wynik poniżej 12,50. Też zakładałam, że ja pobiegnę poniżej 12,50. Tak się wydarzyło. No, myślę, że teraz już nie można mówić o tym, że my, Europejki, gonimy świat, bo jednak my, trzy Europejki, jesteśmy w pierwszych trzech wynikach na świecie. Więc nie zdziwiłam się, ale faktycznie Europa biega bardzo szybko. <laughs>
A jak ocenisz poziom organizacyjny, ponieważ było wiele falstartów, twoja koleżanka Wojtunik musiała pobiec jeszcze raz, jak to wszystko skomentujesz?
Na szczęście u mnie w dwóch biegach się nic nie wydarzyło, nie było żadnych kontrowersji czy jakichś problemów, więc z tego jestem też zadowolona. Co prawda było bardzo dużo niedociągnięć, nie tylko w biegach sprinterskich, ale też słyszałam w różnych pomiarach i tak dalej, więc niestety tutaj no, przyznam się, że to na Mistrzostwach Europy nie powinno się zdarzać i nie powinno być takich kontrowersji. Tak samo z Klaudią. Uważam, że po to jest ta nowa zasada w wprowadzaniu biegów pod protestem, żeby można było je wykorzystać, a jej nie pozwolili. Co prawda dobrze, niedobrze się dla niej skończyło, też bardzo dobrze pobiegła, więc no, było dużo niedociągnięć.
A jak ocenisz atmosferę tych zawodów, które odbyły się na wielkim Stadio Olimpico?
Nie będę ukrywać, że teraz jak oglądałam już w telewizji mistrzostwa te ostatnie 2 dni, to widziałam, że jest znacznie więcej kibiców i troszkę lepsza ta atmosfera. Jak ja startowałam, uważam, że ten stadion był, no nie wiem w ilu procentach wypełniony, ale troszeczkę brakowało tego. Uważam, że w Monachium ta atmosfera na stadionie panowała lepsza, chociaż dla mnie liczyło się to, że była moja rodzina, byli najbliżsi i to ich słyszałam i to ich widziałam na trybunach, ale faktycznie byłam na zawodach, gdzie było troszkę lepszy doping.
Tym razem na start w sztafecie się nie zdecydowałaś. Czy to była twoja decyzja, czy to było uzgodnione z trenerami kadry? Jak to wszystko wyglądało?
Decyzja wyszła ode mnie po biegach płotkarskich moich dwóch. Czułam dyskomfort w stopie, jakiś taki ból i spięcie, więc po konsultacjach też z fizjoterapeutami, z moim trenerem podjęliśmy decyzję, że nie, że lepiej nie ryzykować. Wróciłam do Warszawy i sprawdziłam, czy wszystko tam jest ok i jest wszystko dobrze, nic tam się nie dzieje, to po prostu było jakieś przeciążenie i po prostu zmęczenie. Już mi teraz nic nie doskwiera, jak współpracowałam ze swoim fizjoterapeutą, to już jest dobrze. I po prostu uznaliśmy, że nie ma co ryzykować w tak ważnym roku po takich <laughs> dwóch biegach moim zdrowiem.
A jak przewidujesz, o ile jeszcze możesz w tym sezonie poprawić swój rekord życiowy?
Nie wiem o ile, myślę, że na pewno liczę, że w tym roku pojawi się wynik 12,30 coś. Myślę, że jestem w stanie to zrobić, niedużo brakuje i przy wyeliminowaniu właśnie jakichś tam niedoskonałości z tych biegów, co dzisiaj było, myślę, że w sezonie, myślę, że bardziej bliżej igrzysk, najlepiej na igrzyskach, będę w stanie tego dokonać.
Czyli twój plan minimum na Igrzyska w Paryżu to awans do finału?
Tak, tak, to liczę na awans do finału zdecydowanie.
A jak planujesz te ostatnie tygodnie przed igrzyskami? Jak się będziesz przygotować? Czy bardziej będziesz się relaksować?
<laughs> Właśnie to jest ciekawe, że dostaję pytania o ostatnie tygodnie do igrzysk, a dla mnie mam wrażenie, że ten sezon się zaczyna. Ja jestem dopiero po kilku startach i dopiero teraz będę miała te kolejne starty, tak jakby teraz się dla mnie zaczyna sezon tak naprawdę. Więc ja na razie będę trenować i startować, dopiero później będę na jakimś zgrupowaniu i będziemy doprecyzowywać tę formę.
To powiedz proszę o startach, gdzie planujesz wystąpić.
18 czerwca startuję w Turku w Finlandii, 23 w Poznaniu, następnie Mistrzostwa Polski, chyba 7 lipca w Hengelo w Holandii i jeszcze potem chyba mam jeszcze jeden start, tak mi się wydaje.
A gdzie to zgrupowanie bezpośrednio przed igrzyskami?
Tak mi się wydaje, że w Spale. <laughs>
Najlepsze miejsce na świecie. Tam się rodzą mistrzowie.
Zdecydowanie tak. Dzięki Spale są medale, <laughs> więc zobaczymy.
Fajne. Dzięki wielkie.
Dziękuję.